Jakiemu królowi? To ja jestem królem. Gadaj zaraz, o co tu chodzi. Dokąd zmierzają królowie? Dokąd zmierzają te tłumy?
Słyszałem, że w Betlejem narodzić się ma dziecię, które będzie władcą świata. Tak bowiem księga mówi.
A ty, Betlejem, ziemio Judy, nie jesteś zgoła najlichsze spośród głównych miast Judy, albowiem z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem ludu mego Izraela.
Udajcie się tam i wypytajcie starannie o dziecię.
Królu, który otwierasz bramy nieba, przybywam oddać Ci hołd i daruję Tobie kadzidło jako dowód, że królestwo Twoje zawsze będzie wieczne. I Ty, Józefie, opiekunie króla, przyjmij pokłon, który składają Ci wszystkie odległe narody Azji.
Królu, Ty, który zwyciężasz śmierć, przychodzę oddać Ci pokłon i podaruję Ci mirrę na znak, że kto w Ciebie wierzy, nie zazna śmierci na wieki. I Ty, Matko Króla, proszę przyjąć hołd, jaki składają wszystkie ludy Afryki.
Grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała.